Powiedz te wyrazy po niemiecku szybciej niż ja. Wersja poziom A dwa. Nie zapomnij o rodzajnikach. Winda. Der Aufzug. Zajęte. Na przykład toaleta albo pokój. Besetzt. Wprowadzać się. Einziehen. Naciskać. Drücken. Małżeństwo. Die Ehe. Opona. Der Reifen. Ile z tych słów udało Ci się odgadnąć, zanim je wypowiedziałam? Zapisz w komentarzach i daj znać, czy czekasz na kolejny odcinek. Ja jestem Lucy, a to jest profil Deutsch mit Lucy, na którym uczymy się niemieckiego w przyjemny sposób. Zostań tu na dłużej, klikając obserwuj.